Marzysz o własnym domu w spokojnej, zielonej okolicy? Mam dla Ciebie wyjątkową ofertę. Przedstawiam wolnostojący dom o powierzchni 285 m2, położony na pięknie zagospodarowanej działce o powierzchni niemal 1200 m2. Nieruchomość znajduje się w Dąbrowie Górniczej przy ulicy Brzozowej, w sąsiedztwie jeziora Pogoria, malowniczych tras spacerowych i ścieżek rowerowych. To doskonałe miejsce dla osób ceniących komfort i bliskość natury. Dom, wybudowany w 2011 roku, jest w doskonałym stanie technicznym i gotowy do zamieszkania. Cała działka jest ogrodzona, a dojazd prowadzi przez zamkniętą drogę prywatną z bramą na pilota. Wnętrze zapewnia wygodę przez cały rok. Na parterze zastosowano ogrzewanie podłogowe, a na piętrze zamontowano grzejniki. Dodatkowo klimatyzacja w każdym pomieszczeniu zapewnia komfort nawet w najcieplejsze dni. W salonie czeka na Ciebie kominek z nadmuchem, który stworzy niepowtarzalny klimat w chłodniejsze wieczory. Dom jest wyposażony w system uzdatniania wody, ekologiczną oczyszczalnię ścieków oraz automatyczne nawadnianie ogrodu. Dla pełnego bezpieczeństwa zainstalowano nowoczesny system alarmowy. W pobliżu znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Szkoły, przedszkola, sklepy oraz przystanki komunikacji miejskiej. Świetna lokalizacja pozwala na szybki dojazd do Katowic trasą S1 w zaledwie 20 minut. A jeśli preferujesz transport publiczny, stacja kolejowa Dąbrowa Górnicza Gołonóg znajduje się zaledwie 10 minut spacerem od domu. To wyjątkowe miejsce, które może stać się Twoim nowym domem.